There are thorns everywhere, but along the path of vice, roses bloom above.
Wszędzie są kolce, ale wzdłuż drogi wybrukowanej przywarami rosną róże.
Smell the roses, Eugene.
Powąchaj róże, Eugenio.
Do you know the difference between dreams and reality?
Czy znacie różnicę między snami a rzeczywistością?
Do you know the difference between good and evil?
Czy znacie różnicę między dobrem a złem?
Do you know the difference between courage and fear?
Czy znacie różnicę między odwagą a strachem?
Now we dare you to find out.
Czy macie dość siły, aby się o tym dowiedzieć?
I will render you as criminal as I.
From the director of Poltergeist and the Texas Chainsaw Massacre,
Nowy film reżysera Poltergeist i Chainsaw Massacre.
Tobe Hooper's Night Terrors, starring Robert Englund as the Marquis de Sade.
Nocne koszmary Tobe Hoopera. Robert Englund w roli Markiza de Sade.
Please don't hurt me. Please.